Obecnie posiadamy trzy czytniki e-booków, które można wypożyczyć do domu na miesiąc w Bibliotece Centralnej. Mamy nadzieję, że jeżeli usługa się przyjmie, będziemy myśleć, żeby poszerzyć oczywiście ofertę tych urządzeń.
W jakiej formie pan wybiera książki? Tradycyjnie na papierze, czy też e-booki?
Tradycyjnie, ale e-booki też czytam.
Co- Jakie są zalety czytania e-booków?
No, łatwiej dostępne po prostu, można ten e, czytnik e-booka po prostu jest mniejszy, poręczny, można go wszędzie zabrać ze sobą.
Na papierze.
A co o tym decyduje?
Nie wiem, tak mi się wydaje, że to lepiej. Chyba z książką zawsze gdzieś można iść i przeczytać ją, nie?
A niech pani się przyzna, czy próbowała pani w ogóle czytać kiedykolwiek e-booka?
Nie. Tradycyjnie najlepiej.
W ostatnich czasach bardzo popularne stają się tak zwane e-booki. E, Czy czuje pan zagrożenie ze strony czytelników e, tej formy książek i czy ewentualnie myśli pan o wprowadzeniu e-booków e, do sprzedaży e, u pana?
Mm. Szczerze mówiąc, na razie się nad tym specjalnie nie zastanawiamy, dlatego że yy, mm, myślę, że w Polsce to się rozwija na razie powoli. Yy, no i też jeszcze nie sprawdzaliśmy, jak to by w praktyce miało wyglądać w formie czysto handlowej. Natomiast no, faktycznie jest, jest taka forma i mm, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Jeżeli to ma poprawić yy, odsetek ludzi w Polsce, którzy czytają książki, no to, no to czemu nie?
A jakie są pani ulubione gatunki literackie?
Ja lubię na przykład wszystkie książki oparte na faktach. No.
A co pani ostatnio przeczytała? Jak się pani podobało?
Zakaz kochania.
Jaki jest pana ulubiony gatunek literacki?
Myślę, że to jest y, political fiction.
W dwa tysiące piętnastym roku największą popularnością na ogół cieszą się tytuły, które wyszły przed świętami roku poprzedniego. I tak jest co roku, mam wrażenie. No i no, takimi tytułami, o które naj, najwięcej klientów pyta, no to są, prawda, kolejne książki polskich autorów, czyli tu jest najnowsza książka Olgi Tokarczuk, Księgi Jakubowe, czy yy, najnowsza powieść Szczepana Twardocha, lokalnego pisarza, yy, pod tytułem Drach.
A jakie są pana ulubione gatunki literackie?
Poezję. No.
A co pan czytał ostatnio?
Co ja czytałem? Yy, lalkę.